Hej siemanko, ja jestem Dalo, a dzisiaj ze mną Voxa nie ma. Może będzie, ale to się zobaczy. Jesteśmy w War Simulatorze, cały odcinek będzie z War Simulatora. Mam lagi jakieś takie dziwne. Coś mnie za bardzo tu obciąża. System. Nie, cały czas za bardzo laguje. Jak cholera mi tu... No przestań pojebie nawalać. Dzisiaj nagrywam z samego rana. Także nie wiem, jak to będzie wszystko wyglądało u was. Ale wiedzcie, że u mnie to wygląda katastrofalnie. To nie jest Vox. Jakiś pojeb, jakiś gościu się podszywający pod Voxa. Jak chcecie, to zawołam pod koniec odcinka Voxa. Ja tu nagrywam o dziesiątej, ale odcinek wleci grubo po dziesiątej, tak o dwunastej. A ponieważ ja nie mogę dzisiaj nagrać dwóch odcinków, będzie tylko jeden, bez Voxa, bo Vox nie chce. Chwila. Mhm.
Tak, wiem, że oślepiliście na chwilę.
O, ty do mnie przyszedłeś.
A gdzie jesteś?
Ja tak, a pizza place.
Dawid, ale ja nie gram.
Wiem, ale przyszedł do mnie twój awatar.
X D. Vox mówi, że przyszedł do niego mój awatar. Mm, bo jak ja mówię, to mam całkiem <laughs> zepsutą grę. Mm, no, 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 no.
Chcę pizzę z pepperoni.
Fuj!
I sosem.
Mówi, że chce pizzę z pepperoni. Zmniejszmy czanki.
O, a teraz ja sam.
Dzisiaj jest, jak mówię. Nagrywam na świeżym kompie. No właśnie. Także dzisiaj jakość może być słabsza. I coś mi nie gra, jeszcze chwilka. Sorry, że pół odcinka spędzicie na tym oglądaniu, ja cię kręcę. Jak mi nie, jak ja siedzę w ustawieniach. Ale niestety dzisiaj... No, och, ja cię kręcę. Ja tam nie mam myszki. Dwa.
Znowu ty do mnie przyszedłeś.
No ja cię kręcę, mam lag. Psuje mi się wszystko. Zminimalizowałem i musimy zwiększyć wydajność procesora. Ale jest najwyższa wydajność. Jeszcze chwilka. Zrobię cięcie. Już wróciliśmy. Niestety cały odcinek będzie na lagach, bo skończyły nam się pomysły, co mielibyśmy nagrać. Jak mówię, mi nic nie działa. Także jedyne, co możemy nagrać, to to.
Cięcie. X D. Hmm, ale full screen. Zmieniamy grę. Cięcie. Lecimy dalej z odcinkiem. Book One, Piggy, poznajecie, nie? O matko, dwie minuty zostały. O tak, goni nas sąsiadka. Sąsiadka z podwórka. Ta dziewczyna chyba coś miała. Aha, ha, ha. Tak właśnie Piggy. Aha. O, mogę się spektatować. Cięcie i widzimy się na następnej rundzie. Patrzcie na tego nuba, to już jest koniec gry. Tam widzicie czterdzieści sekund. A tutaj gościu się zlagował i nic nie robi. No co za P P P. Gościu, zacznij coś robić. Co oni tam do cholery na czacie piszą? A, ten gościu. Piggy to było przed sekundą, człowieku. Ja mam pistolet i amunicję. Może znieruchomić Piggy na parę sekund. Od razu powiadamiam, że niestety nie wiem, czy będziemy dalej nagrywać. Albo będziemy, ale ja już nie będę Robloxa nagrywać. Bo ja na tym komputerze nie wyrabiam z nagrywaniem. Nawet nie mogę wybrać chapteru, widzicie. No widzicie, wybrał dziewiąty, bo ja nie mogłem zagłosować. Ale my na dziewiątym nie gramy. Bake.
Bulid. A. Shop. A jak to się zdobywa? Jak wiecie, to dajcie znać. Zapewne zabycie pigi albo coś w tym stylu. Jak dostanę lepszy komputer, to od razu mówię, że będę nagrywać lepsze gierki. Ale dopóki nie mam dobrego komputera, to będziemy nagrywać takie właśnie gry. Nic nie mówię, bo łatwiej mi jest się wtedy skupić. Oh yeah. Vox, chodź. Zmieniamy grę. Jak mówię, Robloxa będę nagrywać, dopóki te wszystkie gry nie będą tam... Mój komputer będzie wyrabiał. Ja za pół roku myślę, że kupię sobie nowy komputer, a do tego czasu będę nagrywać bez... No, stoję na śniegu. Bez... No bez Robloxa chyba będę po prostu wtedy nagrywać. Zobaczymy. Och, kim by zostać? Cywilem? Trochę nudno by jest być cywilem. Wpisuję losowe numery. Spawn the Hurricane.
Może kiedyś kupimy sobie coś innego oprócz tego, ale póki co będziemy w to grać. Ale może kiedyś zagramy w jakieś inne gry z Robuxy, bo zrobimy wielkie wydawanko. Jeszcze mi to nie przeszkadza w ogóle to szumienie, nie? Tylko że wam przeszkadza na pewno, bo oglądałem tam jakieś części swoich odcinków, zanim w ogóle je wrzuciłem. Tak, wiem, że teraz jadę. No stój! Mhm. Jedziemy dalej. Teraz już aż tak nie powinniście słyszeć tych szumów. Dobra, ja muszę tu przystanąć. Na przystanku. O! Sorry za wykresy w ogóle, nie zwracajcie na nie uwagi. Ponieważ chcę mniej więcej chociaż widzieć, jak to mój komputer działa. Laptop, ja mam laptop, nie komputer. Kupię sobie lepszy sprzęt kiedyś. Ale mnie wywaliło.
Także no jak widzicie, jeździmy. Foteczka na miniatureczkę. <laughs> To jest dobry moment. Z takiej właśnie perspektywy. Mhm. Już zrobione. Vox! Chodź! No bo powiedziałem widzom, że cię zawołam pod koniec odcinka. I chciałbym jeszcze kilka wiadomości ci przekazać. Vox! Problem. Escape, Enter. Czy my to... O! Patrzcie, mamy wyższy level. Patrzcie, co my mamy. Słuchaj, Vox, dwie sprawy.
Mhm.
Jedna ważniejsza, no bo powiedziałem widzom, że cię zawołam, to tutaj coś się odezwij do widzów.
Jestem.
Vox ma dzisiaj chrypę. A po drugie, nie wiem, czy będziemy dalej nagrywać Robloxa. Przynajmniej ja będę. Ponieważ mi się za bardzo laguje na tym laptopie. Ja muszę sobie kupić nowy laptop jakiś. Muszę pozbierać. Także nie, także nie wiem, czy będziemy nagrywać Robloxa, słyszysz? Albo sam będziesz. I co najlepsze, to O B S mi tak system obciąża.
No czemu nie ma nic, żebym wam pokazał? Oh my god. To pomarańczowe to obciąża system. I ja cię kręcę, zmieniamy grę. Murder Mystery. Vox joinujesz? Czyli najmniej obciążająca. Nic nie mówię i w ten sposób kończymy grę. Odcinek już będziemy kończyć, bo jak ja tam widzę, to naprawdę katastrofalnie sobie radzi mój komputer, już wam wyłączam te dziwne paski. Mogę jeszcze tu automatika niby włączyć, ale to mi chyba nic takiego nie daje. Vox, joinujesz?
No. Dalo, pytanko.
Mm.
Kiedy zaczynamy serię z Map City?
Nie wiem, czy zaczniemy, bo Map City mi nie rusza.
Jak to Map City ci nie rusza?
No nie rusza mi, lagi mam. Człowieku, ja mam słabego laptopa. A ty o niewiele gorszego. Vox,
No.
chodź.
Czekaj.
No pożegnaj się z widzami. Wejdź na serwer.
Które to?
Murder Mystery.
Mystery.
Jakbyście chcieli yy, serię z Map City albo Bloxburga, dajcie znać w komentarzach. Inaczej nie nagram, ponieważ wiecie, że mam problemy techniczne. Techniczne. Vox, chodź tu, wskocz mi na głowę, pożegnamy się. Vox,
No joinuję, loading charakter.
ty już jesteś, człowieku, tu, u góry.
Ładuje mi się.
To czemu się ruszasz? Już?
No bo mi się ładuje, ale... Bo to ładowanie jakby jest ekran wklejony.
Matko Boska, no wyskakujcie, chcę się z widzami pożegnać.
Oni też się chcą pożegnać.
Spadaj ta. Cześć, siemanko i do zobaczenia.